Fałszywym prorokiem można być na wiele różnych sposobów. Można na przykład zapewniać kogoś, że Bóg czegoś nie zrobi albo coś zrobi w jego życiu. Wtedy, kiedy ktoś jest pogrążony w smutku, w cierpieniu, przekonywać, że wie się, jaka jest, jaki jest zamysł Boga. A rzadko kiedy ktokolwiek wie o tym, jaki jest zamysł Boga. Można być fałszywym prorokiem przez to, że się zmienia Słowa Boże i zamiast głosić czystą naukę, czyste słowo Pana, czystą doktrynę, modyfikować je i przycinać do naszych możliwości, obcinając konkretne przykazania czy konkretne wymagania Chrystusa. Można być fałszywym prorokiem przez to, że konkretne słowo Boga się omija. Nie, nie mówi się o nim głośno, że coś takiego Chrystus powiedział i tworzy się fałszywy obraz Boga przez to, że tylko część prawdy o nim przekazujemy. Prawdziwym prorokiem natomiast można być tylko na jeden sposób. Przekazywać prawdziwie boskie słowo. To, co On realnie wypowiedział, to, przy czym trwa i to, co w nim jest niezmienne. Nie uzasadniać zmian kulturą, historią, możliwościami ludzi i tak dalej. Żeby być takim prorokiem, potrzeba przylgnąć do Boga i traktować Jego słowo jako nadrzędne w stosunku do moich wyobrażeń o Nim, czy o tym, jaki On powinien być. Przylgnąć do Niego, który jest, a nie do swojego wyobrażenia o Bogu. I często jest tak, że właśnie przylgnięcia do Boga uczymy się przez to, że przyjmujemy Jego jarzmo. Ono okazuje się drewniane, jak mówi Jeremiasz, a nie żelazne, jak mówił jego przeciwnik. Drewniane, to znaczy takie, które jest do uniesienia. Jarzmo, które jest jakoś dla nas przygotowane, nie jest zbyt ciężkie. Przyjmując je, mam pewność, że trwam przy Bogu. Nie zmieniam Jego praw, nie zmieniam tego, jaki On jest, tylko wybieram posłuszeństwo. Przyjęcie żelaznego jarzma to jest tak naprawdę przyjęcie wyroku śmierci i to wyroku śmierci wiecznej. Bo jeśli zmienię swój obraz Boga, jeśli będę trwał z uporem przy jakimś fałszywym wyobrażeniu Boga, to będę jak bałwochwalca. Będę czcił Boga, który nie istnieje. I moja wiara trafia w próżnię, w jakąś ciemność, w nieistnienie, a nie kieruje mnie do Boga. Dlatego lepiej jest przyjąć Jego jarzmo, niż tworzyć własne.
Ta łódź z dzisiejszej Ewangelii jest obrazem mojego życia, które często bywa miotane falami, burzami, wystawione na takie czy inne sztormy, białe szkwały. Ostatnio w górach, już któryś raz z kolei wspominam mój urlop w Zakopanem, rzeczywiście szedłem w góry i zawróciła mnie z drogi burza. Jak usłyszałem burzę i pioruny, no to zacząłem po prostu zbiegać w dół, zresztą nie tylko ja. Ale można z tego przerażenia i strachu tak zbiegać w dół, że można sobie nogi połamać. No, trzeba zachować trochę zdrowego rozsądku. I pomimo tej burzy apostołowie jednak ten rozsądek na łodzi zachowali. Wołają do Jezusa: ratuj nas. Nie jest dewocją czy jakąś przegiętą pobożnością, jeżeli w momencie trudności, kryzysów chwytasz za różaniec, chwytasz za Słowo Boże, kiedy uciekasz się do Bożej pomocy. Wręcz przeciwnie, zaufanie jest wynikiem poznania. No właśnie, tylko że poznanie, czyli przyjaźń, bo znasz kogoś, z kim się naprawdę przyjaźnisz, z kim jesteś blisko. To poznanie nie rodzi się z dnia na dzień. Nie budujesz przyjaźni z chwili na chwilę, z minuty na minutę. To nie jest tak, że nagle możesz przywołać to, czego nie ma. Potrzebne są miesiące, lata chodzenia z kimś, poznawania kogoś, zaprzyjaźniania się z nim, budowania relacji, żeby można było go na tyle poznać, żebyś wiedział, że możesz mu naprawdę ufać i w chwili burzy poprosić go o pomoc. Wtedy słowa Panie ratuj nie są tylko modlitwą prośby, ale stają się prawdziwym uwielbieniem, bo ty wołając o pomoc, przyzywasz pomocy tego, w którego naprawdę wierzysz i któremu naprawdę ufasz.